Pocztówka z plaży.
Drodzy plażowicze, jedno z kolorowych pism zapytało czytelników, czym pachną wakacje, a jedna z odpowiedzi brzmiała: wakacje mają zapach konserwy tyrolskiej jedzonej na trawie. <laughs> Sięgamy do dawniejszych wakacji w dawniejsze lipce. Mamy oto lipiec roku 1930 i tygodnik Bluszcz, społeczno-literacki ilustrowany tygodnik kobiecy, występuje z jakże pilną kwestią, cytuję, jak nauczyć się punktualności. Dla zwalczania niepunktualności zbiorowej potrzebna jest szeroka akcja obejmująca ogół. Przed rokiem powstało Towarzystwo Punktualnych. Zadaniem towarzystwa jest szerzenie i utrwalanie punktualności jako cechy charakteru, którą niewielu Polaków poszczycić się może, a bez której nigdy nie dorównamy w kulturze zachodowi. Pierwszy rok działalności poświęcony został tylko sprawie punktualnego przybywania na zebrania. Koniec cytatu. Nie bardzo wiadomo, czy poza punktualnym stawianiem się na własne zebrania towarzystwo odnotowało jeszcze jakieś osiągnięcia, ale przecież liczą się dobre chęci. Pierwsze miejsca list przebojów muzyki disco polo okupuje w środku lipca zespół Kordian z piosenką pod tytułem Serce pragnie, której refren zawiera istotne i ponadczasowe obserwacje. Cytuję. Miną dni, przeminie czas, zleci jak we śnie i jak rzeka płynie czas, nie zatrzymasz jej, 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 jej. Zespół Kordian wyprzedził tym refrenem zespół Tomasz Disco, który w piosence Niesamowita informuje pewną blondynkę na huśtawce: za te oczy oddam wszystko, co mam. A najwidoczniej ma co oddać, mianowicie wypasione Audi, które występuje w teledysku do piosenki. I coś się obawiam, panie Tomaszu Disco, że to Audi to pan odda tej blondynce, bo z teledysku wynika, że bardzo jej się spodobało. O, kto wie, może nawet bardziej niż pan.
Klaksony aut spłoszyły noc za wcześnie. Klaksony aut wciąż koncertują w mieście. Miniony dzień 100 różnych osób goni, lecz cóż obchodzą one właśnie mnie? Nie dla mnie sznur samochodów, niech dalej jadą wprost przed siebie. Nie dla mnie, bo szukam ciebie i nie wiem, jak odnaleźć zgubiony ślad. Nie dla mnie sezamy ulic i kolorowych świateł gwiazdy.
Nie dla mnie ta noc nad miastem, gdy ciebie nie ma tu przy mnie, cóż wart jest świat. La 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 la. Gdzieś jest mój księżyc, moje jest przedmieście. Gdy wrócę tam, odnajdę cię nareszcie. Opowiem ci, jak długo cię szukałem, a ty po prostu znów uśmiechniesz się. Nie dla nas sznur samochodów, niech dalej jadą wprost przed siebie. Nie dla nas, bo kocham ciebie. Już niczego dzisiaj nam nie jest brak. Nie dla nas sezam ulic i kolorowych świateł niebo. Niczego nam nie potrzeba. Gdy mamy siebie, to mamy już cały świat. La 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 la.
Pocztówka z plaży.
Autopromocja.